Siema widzowie, dziś gram w Steal a Brainrot z Dominiką i Aurelką. Dobra, wyjdę. Sprawdzę za ile. Cześć Aurelka!
Hej!
Kup Lubini Pizzanini.
No nie mogę nic kupić!
Ma, ale masz kasy.
E! Co mnie bijesz?
Też masz badyl. Też masz badyl, co nie?
Zaraz ciebie też uderzę.
A nie wejdziesz. Ahaha.
Au!
Mogę zrobić dla znajomych. Możesz teraz wejść. Żartuję, nie wejdziesz, bo mi ukradniesz brainrota.
Wolny!
Ej, co to?
Co?
Wow. Aha. No dobra, tutaj to jest Kiss Machine. A to nie wiem. Hi, hi, hi.
Toiletto Focaccino.
Albo nie. Kradam brainrota. A! Dobra, zresetuję. A! Dobra.
Nie no, miałam...
A! Kto to mi zrobił?
No Jezu, nie mogę żadnego brainrota kupić.
Dobra. Ktoś mi... A nie, już myśl. Masz, możesz, Lubini Pizzanini.
Ale...
To jest taki...
Co jest? I kto to mi zrobił?
Co?
Jakaś pszczoła.
A!
Pszczoły wokół mnie latały.
No bo to jest takie... No ty! O ty!
Quivioli Ameleonni.
Do bazy, do bazy, do bazy.
No nie zdobyć. No ja cię kręcę.
No dobra. A...
Nie mogę nawet zdobyć Lubini Pizzanini.
O ty! Chodź tu!
Żeby
Ja się nie będę wpuszczać.
Ja no, nie mogę nic zdobyć.
Au, au!
Nubini Pizzanini.
Chodź tu. Nie! Au.
Ej, mam...
Kto to, to ty kupiłaś Lubini Pizzanini?
Tak.
No to dobrze, go musisz i przez niego będziesz zarabiała. No nie!
Tiberrini Octopusini.
Widzowie, muszę wyjść i wejść.
Mam Lubini Pizzazini.
To on ci będzie zarabiał kasę.
A ja mam, ja mam tylko jedno piętro.
No tak, bo musisz robić odrodzenia.
Gdzie wy?
Dobra, nikogo tutaj nie ma.
Nubini Pizzanini.
I nie mogę.
Co to jest?
Też mam Lubini Pizzazini.
Dobra, idę ci je zabić. Chodź tu. Na razie kupuj same Lubini.
E, e, e!
Kto to?
To ja!
A masz badyla?
Tak! Ej, Juliusz!
Ja kupię Sigma.
Sigma Boy.
Ha!
Sigmę boja kupię. Kto to mnie uderzył? O ty!
To ja. Ej, no, co ty robisz? Ja zaraz ci...
Ja coś... O nie!
Jak to trzeba kupić?
O ty!
Normalnie musisz chwilę trzymać. Chociaż tylko musi...
To czemu oni do mnie nie idą?
No bo musisz same Lubini Pizzazini.
No bo... Nie, nie musi, musi zarabiać, ale oni do ciebie nie idą.
Ja mam sto dolarów.
Co? To kupuj coś. A ku- masz Lubini Pizzanini?
Mm.
No nie, każdy mi...
To jak ja mam zarabiać?
Zarabiać?
No.
Ty nie wiesz?
O, jest.
Musisz na brainroty.
O, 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 jest, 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 jest.
Ile Sigma Boy?
Nubini Pizzanini.
Ej, ale nic nie ma, ej, co jest za sto dolarów.
Mam Lubini.
Za dwieście dolarów chociaż.
Chyba mam dwa Lubini Pizzazini.
Ono to było, a tam było dwieście pięćdziesiąt, mogę?
Nie, musisz mieć dwieście pięćdziesiąt. Jakie słabe, że... No, że...
Lubini Pizzazini.
A dobra, co tu kupić?
No czemu mnie tak wywala?
Nubini Pizzanini.
Oreka? Gdzie ty? A ma... Oreka, musisz zablokować bazę. Musisz wyjść, wejść.
A ty mi kradniesz brainroty?
No.
Ej, no zostaw, proszę
Nubini Pizzanini.
No to uderz mnie kijkiem.
cię. Ej!
<laughs> Uderz mnie, to ja nie będę miał tych brainrotów.
No! Czemu ty akurat?
Ja wkradłem się do kogoś bazy.
Strawberry Flamingelli.
To ukraść, ukradnij.
O, mam. Weszłam do kogoś bazy!
Strawberry Flamingelli.
Ej no!
O, Oreka.
To twoja Aurelka chyba była baza.
Strawberry Flamingelli.
No. U, to nie ja jestem.
Strawberry Flamingelli.
Uderz, uderz go, uderz go. Uderz tego. Oreka, uderz mnie, uderz mnie kikiem. Oreka, czekaj.
Nie wchodź tu, Aurelka.
Ja ci dam Lubini Pizzanini, bo ja ci ukradłem. Tylko...
Ty już masz dwa piętra?
Nie może mieć. A jak macie za dużo Lubini Pizzanini, to sprzedawajcie. Oreka, idę ci oddać Lubini Pizzanini.
No to mi oddawaj, no.
I tak on jest najsłabszym brainrotem. No nie, nie mogę teraz ci oddać Lubini Pizzanini.
Ja no, co ty na mnie narobiłaś?
Baloni lulli lolli.
Coś za dolarów muszę kupić. Było, było, było! Tam coś.
Dawid.
Co? Nie. Ej,
Poruszaj się.
ej no.
To ja.
Ty przez ciebie nie mogę złapać żadnych
Nubini Pizzanini.
No, no.
Chodź tu.
Nubini Pizzanini.
O.
Ej no.
Haha. Dawid, dostaniesz. No nie, no gdzie ty zniknęłaś znowu?
Kto?
Bijcie się. I...
I lubi nie pizzę, już idę.
Pipi Potato.
<laughs> Ścisz do mi. Ej, dalej są laski? Co ja mogę za laski?
A co, jak ja mam tu wejść?
Gdzie?
No, do sklepu chcę wejść.
Musisz nacisnąć guzik, ale to jest sklep Robux.
Nubini Pizzanini.
Ej, ja teraz... Uf, ja nie mogę wyjść stamtąd.
Nubini Pizzanini.
No nie.
Toż to jest moje.
Co?
Ja nie pamiętam, gdzie jest moja klatka.
No dobra. A jak będziecie mieli szympansini bananini, to powiedzcie.
Ha, jestem w twojej klatce, Domi.
Ukraj, ukradnij jej coś.
Ale ona żadnych brainrotów nie ma.
Ty nie masz domi?
No nie, bo mnie cały czas wywala i u mnie się zacina.
A ty...
Ja nawet nie, nie gram nawet.
Cię konia uryka. O nie!
Przestań to.
Dostałaś?
O!
Ile ty masz tych lubini pizzanini? O nie! Nie, nie mogę uciec!
Ha, ha, ha.
I tak... Ja zniknę jakoś. Patrz, zniknę. Zniknęłem.
Nie, bo dalej widzę ciebie.
Zniknęłem.
Co?
<laughs>
Ty zniknąłeś.
Normalnie. Wiesz jak? Zrobiłem odrodzenie. Szympansini bananini. A nie, to nie szympansini.
O, ty, ty, ty!
No nie, już muszę zresetować brainrota. Zrobię Just machine.
To ty?
Co, gdzie?
O, tu, za tobą.
Nie, to nie ja.
Kogoś biłaś? Tego? Tak.
On będzie cię.
Nie, żartuję, nie.
No nie no. No.
Widzę cię, Juliusz. To jest twoja klatka.
No. Tylko nie bij mnie, please, bo ja ukradam Brainrota. O nie. Please do mnie nie bij.
O, widzę, widzę, widzę.
Uderz tego pana, który chce mi się wkraść.
To ja jestem.
Nie, to nie ty.
Ale to ja go uderzyłam.
No to bijcie go. Dobra, ciągle bij. O ty! Pożałujesz.
Ej!
Nie polecam ci. Chodź tu.
Kto to zrobił?
No ja.
No ale ja cię uratowałam, a ty mnie mi robisz jeszcze gorzej.
Aleka! Aleka! O nie!
Kto mnie bije?
Dobra, widzowie.
Jakiś obcy mnie bije.
Ja się nie dziwię, bo oni często biją. Co ci się stało?
Nie wiem.
Ej!
A jak będziecie...
Pomóżcie mi! Jakiś... Jeden, ja cię będę ciebie gonić ciągle. Zaatakowałeś mnie, to będziesz ciebie dolarów!
Ty... Ile ty masz?
Sto dolarów dopiero.
Au, no!
To musisz mieć dwieście. Że dwieście pięćdziesiąt, żeby chociaż kupić coś.
Co? Ile ja mam?
Ile?
Tysiąc? Nie.
Tysiąc?
Ale ja w ogóle nie wiem, gdzie, gdzie są dolary pokazują.
Mnie atakują jakieś pszczoły czy coś.
Na rogu.
Na rogu?
Nie no, co ja kupiłem?
To ja mam tysiąc...
O. Ej, co ty zrobiłaś, Domi?
Nie, ja mam jeden dolar tylko.
Nubini Pizzanini. Glorbo Fruttodrillo.
Domi, patrz co ja zrobię.
Co?
No nie, no nie wtrafiłem w ciebie. Au! A, dostałaś.
Co tak krzyczy?
On nie krzyczy. On rzuca tym.
Znowu mnie jakieś muchy zaatakowały.
Glorbo Fruttodrillo.
To pszczoły.
<laughs> O nie,
Czemu to tak krzyczy?
to ja.
Glorbo Fruttodrillo.
O.
O nie, lubi.
Glorbo Fruttodrillo. Nubini Pizzanini.
No nie. Chodź tu.
Ja mam samych lubini pizzanini.
Ty? A masz miejsce w bazie?
Mm, jeszcze tylko dwa miejsca mi zostały.
Dobra.
A ja nie wiem, jak się sprzedaje.
Musisz, na dole jest. Na dole jest sprzedaj. Zauważyłaś?
Nie.
Widzisz?
Nie zauważyłam.
Ale widzisz?
Zaraz
Tri Troppi.
Tryby to, to,
Zaraz będę wszystkie brainroty sprzedawać.
Sprzedałam.
Bam, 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 bam. Ba, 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 bam, ba, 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 bam.
Sprzedałam. Sprzedałam.
Ta, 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 ta.
Ile ty tych lubini...
Sprzedałam.
Nie no, nie wtrafiłem cię.
Sprzedałam.
Ej, możesz to tu... Domi, możesz to kupić.
Sprzedałam.
Co?
To będzie ci zarabiał trzy. Ile ty masz pieniędzy?
Sprzedałam.
sto siedemdziesiąt pięć dolarów.
Sprzedałam. A ja mam już...
Jest, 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 jest!
Aurelka!
A ja mam dopiero dwa dolary.
Aurelka!
Co?
Kup coś, kup coś, to! Gdzie ty?
Ja w bazie.
No czemu mnie wygania?
On zaraz zniknie! Aurelka! Szybko idź na koniec tu! On, kupuj go!
Liri li lari la.
Uff, masz szczęście.
Mam Lili Lila.
Bombardiro crocodilo.
Jak?
No.
Nie, ja go będę miał.
Bombardiro crocodilo. Lari la.
Mam drugiego Lili Lila.
Bombardiro crocodilo.
No nie! Kto to wy wyszedł?
Bombardiro crocodilo. Bombardiro crocodilo. Bombardiro crocodilo.
Aha, czyli to on!
Bombardiro crocodilo. Pizzanini.
Chodź tu!
Bombardiro crocodilo. Bombardiro crocodilo.
Nie!
Bombardiro crocodilo.
Mam dopiero osiemdziesiąt osiem
Bombardiro bombardiro crocodilo.
Mam
dolarów.
Bombardiro bombardiro crocodilo.
złotego Lubini Pizzazini.
Pomóżcie mi! Pomóżcie! Zabijcie go! Bo on mi kradnie brainrota bardzo dobrego. Co? Mówiłem!
No sorry.
Przez was straciłem tego brainrota.
Tylko jednego. Naprawdę.
Tak, bardzo dobrego, który zarabiał tysiąc ileś.
Tin cheese.
Domi?
No.
Czemu ty żadnego brainrota nie masz?
No bo już wziąłem od niego pieniądze, już mi znikł.
Liri li lari la.
On nie znika, ty go sprzedałaś.
What?
No, ej, dobre brainroty nawet trochę masz.
Boneca ambalabu.
Domi, ty go sprzedałaś! Ja.
Jedna dziewczyna chciała się do mnie wkraść.
Tak? Aleka, kup tą, krewetoni, będziesz miała odrodzenie. Kup tą, krewetoni.
Wow.
Co jest?
Co jest?
Taki fajny... No.
Że będą leczyć dobre brainroty?
No lepsze, ale was nie będzie stać. Ej, was nie będzie... Co ja? Ja nie kupiłem.
Patrz, co ja robię. Patrz, co ja robię.
Nie mogę kupić E!
Ech.
Juliusz, tam, tam do, idź, wejdź do czarnej dziury i patrz, co ja robię.
No.
Albo i nie tutaj, to ja.
Gdzie czarna dziura?
A nie, to nie ja.
Kup to! Kup to! Kup to!
Ty, nie wejdźcie do tej dziury, to nie ja byłam.
Kup to! Kup to!
Wejdźcie do tej dziury, ja jakoś weszłam do tej dziury.
Nie raczej.
Pipi Kiwi.
Nie!
Fluri Flur.
A jak znajdziecie... Szympanzini bananini!
Chimpanzini Bananini.
Muszę go mieć.
Pipi Potato.
O ty... No bij go, bij go! Bijcie się.
Ja
Oreka! Kup jego na rebirfa.
Ale kogo? Co to jest za pryprypata pim?
No nic.
Brr Brr Patapim.
Z takim efektem. Chcesz go kupić?
No.
Za piętnaście tysięcy.
O, to ja nie mam tyle.
Nie? To ja go sprzedaję.
Bo, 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 bo. Bo, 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 bo.
E, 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 ja czekam na dobre brainroty.
E, ba, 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 ba.
Wow, e. Co za
Proszę, nie bij, nie bij mnie, bo ja mam super sprężynkę. Ej, uderz mnie. O!
Ty drań.
Uderz mnie. Ui.
Bo, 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 bo.
Nubini Pizzanini.
Kto to kupuje Lubini Pizzanini?
Nubini Pizzanini.
Ja.
Talpa di ferro.
Uderzyłem cię? Tak!
Trulimero Trulicina.
O ty.
Niestety, ale nie możesz.
Nubini Pizzanini.
Dobra. Sprzedaję brainroty. Wiecie dlaczego? Bo robię rebirfa. A wy też chcecie rebirfa?
Trippi Troppi.
Co to robię?
No nie wiesz?
Ja dopiero pierwszy raz gram w jak ukraść Brainrota. Więc nie dziw się.
Rebirth. Rób rebirfy, czyli...
Ej, patrz! Ja! Weźcie, przyjdźcie tutaj i zobaczcie, co ja robię.
Au! Ej, ktoś wyszedł!
Au!
<laughs>
Ty draniu jeden.
Ej, wiesz co?
Ej, wiecie co ja?
Dogonię cię.
Ja miałam, ja miałam, ja miałam zamkniętą bazę, a ktoś do niej weszedł.
To tysiąc. No bo może mam taki...
No można. Ja do ciebie już weszłam.
Brr Brr Patapim.
Ja kupuję dużo...
Ja do ciebie.
Ała, wszyscy mnie walą.
O, Aurelka.
Trippi Troppi.
Opłaca się?
Wolny!
No nie.
A, ale ja chciałam ciebie zwolnić.
O ty.
Auć! To bolało!
I co?
Gdzie ty jesteś?
Ja jestem.
Gdzie ty jesteś? Muszę cię załatwić.
Ja chyba cię.
Trippi Troppi.
To ja!
Ej, bijecie się?
Tak.
To ja wam też.
Aurelka!
To ja byłem.
Ale ja muszę Aurelkę dogonić.
To ja ciebie walnę.
Bandito Bobrito. Trippi Troppi.
No nie.
No kto mnie bije tak?
A na razie same słabe, bo muszę.
O, a pszczoły mnie zaatakowały.
Salamino Pinguino. Brr Brr Patapim.
Aurelka, jesteś tu!
Pipi Kiwi.
Hi, hi, hi. Ile on ci zarobił? trzysta złoto, ale teraz nie będziesz miała tyle. Domi. Ty masz trzysta sześćdziesiąt sześć złot dolarów. Idziesz zebrać? Albo ja ci
Nubini Pizzanini.
ukradam ci tego brainrota. Dobra. Pa widzowie, widzimy się w następnym odcinku.